Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale Marisa z Pazurem. Dzisiaj takie kolorowe, letnie, tęczowe paznokcie mam na prawym ręku. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie tu kolory zostały użyte, to zajrzyjcie koniecznie do opisu tego filmiku na dole. Natomiast dzisiaj będę robić dla Was tęczowe mani, które wygrało w mojej ankiecie. Są to paznokcie, które będą inspirowane tym właśnie zdjęciem, które widzicie teraz na ekranie. I zdjęcie to było zaczerpnięte ze strony Enchanted Nails by Kelly. Jeżeli macie ochotę, to dajcie jej lajka i zasubskrybujcie jej Instagrama bądź Facebooka. Naprawdę dziewczyna robi bardzo, bardzo fajne paznokcie. I to jej mani, które widzieliście na zdjęciu i które jest moją inspiracją do wykonania mojego dzisiejszego mani, było wykonane przez nią tylko i wyłącznie kolorowymi hybrydami, więc tym bardziej cieszę się, że wydaje mi się, udało mi się odwzorować czy rekreować to mani naprawdę w dosyć fajny sposób, tylko i wyłącznie za pomocą kolorowych pudrów. I te właśnie pudry będą mi potrzebne do odtworzenia tego mani, które widzieliście poprzednio na zdjęciu. Jeżeli macie ochotę, to wszelkie te kolory, których będę używać, będą wymienione w opisie tego filmiku na dole, jeżeli macie ochotę zajrzeć, który kolor jest który. Natomiast ja najpierw na paznokcie położę sobie bazę z takiego półprzezroczystego różowego koloru. Taki właśnie półprzezroczysty róż pozwoli mi na to, aby stworzyć takie tło do stworzenia tego mani. I powiem Wam szczerze, że takie tło zawsze fajnie wygląda, ponieważ jest to kolor dosyć przezroczysty, natomiast ma on troszeczkę w sobie jednak tego koloru różowego i pozwoli naprawdę stworzyć bardzo fajne, delikatne tło dla tych wszystkich pastelowych kolorów, które będę kłaść później. Pokazuję tutaj tylko szybko w przyspieszeniu, ponieważ moja aplikacja jest jak zawsze taka sama. Staram się nałożyć bardzo cienką warstwę bazy, zanurzam paznokieć w opakowaniu z pudrem, oczyszczam dokładnie skórki dookoła i nadmiar pudru strzepuję pędzelkiem. I po wykonaniu właśnie jednej warstwy takiej bazowej przejdę do nakładania mojego właściwego mani i tych wszystkich kolorów, które pokazywałam Wam wcześniej. Aby wykonać to zdobienie, będę robić po prostu zwykłe, najzwyklejsze ombre. Jedyne, co jest tutaj dosyć specjalne, to to, że będzie tutaj dosyć sporo kolorów w porównaniu z takim prostym ombre z dwóch kolorów. Ja postaram się użyć ich jak najwięcej na każdym paznokciu.
I po prostu tak jak w ombre pokazywałam w moich filmikach już wiele razy, jest to moja ulubiona metoda robienia ombre, mianowicie taka, że najpierw posypuję na mokry paznokieć, obsypuję proszek tam, gdzie chcę, żeby dany kolor się pojawił, natomiast później w momencie, kiedy ta baza już jest wyschnięta, wcieram jeszcze dodatkowo pigment w te miejsca, gdzie wydaje mi się, że go brakuje. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że sorki za to, że wyszłam trochę z kadru, ale powiem Wam <laughs> szczerze, że dałam się ponieść trochę tej fantazji, robienia tego ombre i po prostu nawet nie zauważyłam, że nie widać, co robię na tym paznokciu. Jedyne, co zrobiłam, to po prostu obsypałam sobie paznokieć tym fioletowym kolorem. Tak samo jak zresztą obsypuję tutaj różnymi kolorami. I obsypując te kolory staram się zużyć jakby jak najmniej miejsca na paznokciu, po to, aby jak najwięcej tych kolorów na paznokciu zmieścić, ponieważ wydaje mi się, że wtedy ten efekt takiego przechodzenia jednego koloru w drugi będzie jakby najfajniejszy i najładniejszy. Po obsypaniu, w cudzysłowie, że tak powiem, całego paznokcia, wracam do tych kolorów i wzmacniam jeszcze każdy z tych kolorów z osobna za pomocą wcierania pigmentów w paznokieć i staram się po prostu użyć tych samych kolorów w tym samym miejscu, tam gdzie je wcześniej obsypałam, i w taki sam sposób staram się po prostu je wetrzeć ten pigment w paznokieć i po prostu stworzyć takie delikatne przejście takim gradientem z jednego koloru w drugi. I tak samo jak wykonałam to mani na paznokciu kciuka, tak samo wykonam to na każdym kolejnym paznokciu. Powiem Wam szczerze, że zaczynając to mani nie miałam absolutnie żadnego planu, w jaki sposób rozplanuję każdy z tych kolorów. Była to naprawdę za każdym razem spontaniczna decyzja i starałam się po prostu, żeby to wyglądało w miarę fajnie i w miarę tak delikatnie. Jedyne, co wiedziałam od początku, to jest to, że nie chciałam, aby to było takie typowo tęczowe mani, czyli nie chciałam tego, żeby każdy z kolorów przechodził w kolejny, tak jak to jest na tęczy. Chciałam, żeby po prostu między tymi kolorami było też troszeczkę kontrastu, ponieważ kontrast zawsze fajnie ożywia paznokieć i wydaje mi się, że jest to dosyć fajna sprawa. Jeżeli chodzi o kolory, to nie jest konieczne posiadanie aż wszystkich tych kolorów, które ja pokazuję tutaj w moim filmiku. Jeżeli któregoś z tych kolorów nie macie, bądź nie macie aż tylu, to wydaje mi się, że takie mani wyszłoby naprawdę bardzo, bardzo ładnie w takiej palecie podobnych kolorów, na przykład różowo-fioletowy, bądź fiolet z niebieskim, bądź na przykład żółty z pomarańczowym. Wydaje mi się, że takie mani też wyglądałoby naprawdę przepięknie. Miałoby trochę inny vibe, trochę inny urok, ale mimo wszystko wydaje mi się, że byłoby też naprawdę bardzo, bardzo ładne. Generalnie ombre jest naprawdę bardzo fajnym zdobieniem, które wydaje mi się, że akurat na tytanach jest niezmiernie łatwe do wykonania, w przeciwieństwie do hybryd czy jakichś tam takich produktów płynnych, gdzie trzeba używać albo gąbeczki, albo specjalnego pędzelka, albo naprawdę, no nie wiem, się gimnastykować. Jeżeli chodzi o pudry tytanowe, to tutaj ja uważam osobiście, że jest to naprawdę jedno z najłatwiejszych zdobień, jakie można zrobić na tytanie, ponieważ po prostu naprawdę obsypujemy troszeczkę pudrem, później można wetrzeć ten pigment jeszcze w te miejsca, gdzie tam ten pigment nie dochodzi, czy jest niezbyt wyraźny i właściwie to wszystko. Taka jest moja osobista opinia, ale jestem też ciekawa, co Wy myślicie na ten temat. Dajcie znać w komentarzach, czy ombre jest to takie zdobienie, które sprawia Wam trudność, które próbowaliście wiele, wiele razy i po prostu nie ogarniacie, czy być może wydaje się, że jest dla Was naprawdę bardzo, bardzo łatwe i po prostu super Wam wychodzi. Jestem ciekawa, co sądzicie na ten temat. Jak zawsze czekam na wszystkie Wasze komentarze, krytyczne, niekrytyczne. Nie zapomnijcie też zostawić lajka, no i oczywiście subskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami.
Po nałożeniu wszystkich moich kolorów zastanawiałam się przez dłuższy czas, czy nie nałożyć jeszcze jednej warstwy na paznokcie z tych samych kolorów, ale zdecydowałam się, że nie chcę tego robić, ponieważ podoba mi się efekt, w jaki sposób wygląda to mani. Mianowicie być może w kamerze tego tak niedokładnie widać, ale na żywo jest to mani takie troszeczkę żelkowe, ono jest takie niby półprzezroczyste i ten właśnie efekt naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał i zdecydowałam, że tak zostawię i nic nie będę już dodawać. Jedyne, co dodałam, to troszeczkę złotej drobinki i tutaj aceton jest mi potrzebny po to, aby wyczyścić pędzelek za każdym razem w momencie, kiedy dotykam tym pędzelkiem do bazy. Ten taki malutki pędzelek pomaga mi rozprowadzić tą drobinkę na paznokciu. Przyznam Wam szczerze, że tutaj na tym małym paznokciu troszeczkę mnie poniosło za pierwszym razem i nałożyłam o wiele za dużo niż chciałam, ale już przy wszystkich kolejnych po prostu stwierdziłam, ok, trzeba się trochę pohamować z tą drobinką, bo obsypywanie po prostu za dużo tej drobinki zostawia na paznokciu i nie jest to efekt, który chciałam. Natomiast to, co widzicie tutaj, troszeczkę tylko tego złota w jakby po przekątnej, to był taki efekt, który naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał, który był zresztą no, inspiracją, zainspirowany oczywiście zdjęciem, które pokazywałam Wam na początku.
Te złote drobinki można super użyć do ukrycia jakichkolwiek mankamentów. Jeżeli coś nam nie wyjdzie pomiędzy kolorami, te kolory się za bardzo pomieszają, bądź na przykład widać bardzo dokładnie jakąś granicę między nimi, można użyć właśnie tych drobinek do po prostu zamaskowania niektórych jakichś tam, powiedzmy w cudzysłowie, błędów. Po nałożeniu tej drobinki, jak widzicie, ta baza z czasem po prostu wysycha i w momencie, kiedy doszłam do kciuka, to te paznokcie były już naprawdę suche bądź prawie suche. I po nałożeniu właśnie tej drobinki w mokrą bazę przeszłam po prostu do utrwalenia i zabezpieczenia tego mani za pomocą jednej warstwy pudru Clear. Po utrwaleniu wszystkiego za pomocą aktywatora, wypiłowaniu i nałożeniu topu, tak wygląda mój efekt końcowy, moje gotowe mani. Powiem Wam szczerze, że naprawdę zakochałam się w tym mani. Bardzo, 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 bardzo mi się ono spodobało. Mam nadzieję, że troszeczkę to widać na kamerze, przez to, że użyłam jednej warstwy pudrów kolorowych i tej jednej warstwy tego przezroczystego pudru, to mani ma w sobie taki troszeczkę żelkowy vibe, wygląda troszeczkę półprzezroczysto, te kolory nie są takie super nasycone i bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba ten efekt. Dajcie znać, co myślicie na temat właśnie mojej interpretacji tego mani. Chciałabym w przyszłości nagrywać więcej filmików, w których będę odtwarzać mani wykonane za pomocą hybryd, kolorowych hybryd na sposób tytanowy, ponieważ wydaje mi się, że jest taki mit rozprzestrzeniony, że na tytanach nie da się zrobić zdobień i chciałabym ten mit obalić. W międzyczasie dajcie znać w komentarzu, czy to mani Wam się podoba i oczywiście, jak zawsze, do zobaczenia w kolejnych filmikach.